Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcineczku. Czas wrócić po urlopie troszeczkę do nagrywania i mamy Frontline Boom Beach w końcu po polsku i w Polsce. I nie można go normalnie w sklepie ściągnąć, link macie w opisie, żeby się zarejestrować i tam wszystko już podążajcie za instrukcjami, co i jak trzeba robić. Mamy w końcu Boom Beach Frontline na chyba 19 nowych krajów otwarte, więc więcej graczy. W tym sezonie każdy dostaje tutaj Boom Beach Passa za darmo, więc warto sobie pograć, konto robić. Tutaj też działa Supercell ID i działa też kod pOwP. Zobaczcie, tutaj jak widzicie to CCF przy mojej nazwie, to znaczy, że jestem Content Creator, czyli tutaj możecie spotkać, potem rozpoznać, to są zarejestrowani Content Creatorzy właśnie w Boom Beach Frontline. Zmieniła się też trochę mapa, bo a, w ogóle zanim jeszcze przejdziemy dalej, jeżeli chodzicie, jeżeli ciągle nosicie przy sobie telefon, w opisie macie link do aplikacji, która zlicza wasze kroki, można różne darmowe gifty lub za dużą przecenę tam sobie wychodzić i ten token też będzie dostępny we wrześniu, więc ja i tak chodzę i może coś z tego zarobię, więc jeżeli chcecie, to macie link w opisie. Dziękuję za rejestrację. Dobra, wracamy do Frontline'a. Troszeczkę się pozmieniało. Teraz bierzemy też w ogóle ze sobą, poczekajcie, tutaj mam, ja muszę w ogóle tutaj zrobili jak w Clash Royale chyba karty, że można uzupełnić w ogóle to drewno, będę musiał zobaczyć, jak to drewno się zdobywa, więc powoli tutaj będę musiał to wszystko odkrywać, bo jest nowa aktualizacja, ja jeszcze nie jestem obeznany, wiem, że są nowe mapy, raz wczoraj zagrałem. Wiem, że teraz więcej do naszego, o w ogóle jak chcecie mnie dodać, to tutaj, poczekajcie, jeżeli chcecie mnie dodać, ja muszę się tutaj wszystkim połapać, dobra, jak później, no tutaj. Jeżeli chcecie mnie dodać, tutaj w prawym rogu macie mój kod, wystarczy mnie dodać do znajomych i będzie. I teraz wiem, że teraz jak się bierzemy za deck, poczekajcie, ja muszę tutaj deck i teraz możemy do kilku kart bitewnych wziąć, że jeżeli gramy jednym i zginiemy, to mamy cooldowna, musimy grać kolejną postacią, a wcześniej można było grać cały czas jedną postacią, więc ja sobie teraz tak, medyka wymienię, bo medykiem nie chcę i podpalaczkę sobie wymienię za snajperkę, bo snajperką nigdy nie grałem za bardzo. Ulepszenia mam, ale nie mogę ulepszać, bo też nie mam drewna. A tutaj są kolejne miejsca do odkrywania. Odkryj, nowa baza będzie jakaś. Ja muszę to porobić, mapa jak widzicie się trochę pozmieniała. Dobra, ale idziemy, pokażę osoby, które jeszcze w to nie grały lub nie widziały u mnie, jak to wygląda, to macie okazję zobaczyć.
Available.
Jest to gra teamowa, 8, chyba na 8 czy 10 na 10, już nie pamiętam.
Po polsku to też będzie ułatwienie. I bronimy bazy, zdobywamy. Bardzo fajna gierka, bardzo przyjemna. Ja będę chciał w to właśnie znowu wrócić do pogrania.
Jump in, Commander.
To jest fajna gra na live'y. O, wybieram teraz postać, którą gram. Dobra. I idziemy na bazę. Czy tu są trzy bazy? No mówię, mapy się trochę pozmieniały. Dobra, zdobywamy B. Zdobywamy B. Tutaj ktoś idzie. Dobra, zaraz tutaj B bazę zdobędziemy i będziemy mogli budować pierwsze nasze... Mogę medykowi podziękować.
B.
Dobra, ja tutaj już tak postawię jedno. Trzeba by tutaj teraz pobronić. W ogóle jak staniemy przy tych murkach, mamy dodatkową ochronę. Właśnie na C. Oni C i A przejmują? Dobra. Trochę ich pozabijałem. Medyk by mi się przydał.
C taken.
Moi przyjmują A też. Medyk. Czy jest gdzieś medyk? O, tam jest ktoś. Dobra. Kurde. Zaraz zginę. Medyk by mi się przydał.
A built.
Dobra. Ale nie mam... O, dobra, biorę wóz. Ale bardziej do bazy to pojedziemy. Dobra. Zaraz tam troszeczkę bazę trzeba ochronić. Straciliśmy. Dobre to jest. Ma niezły, niezły damage. Jak się nie ruszają.
A taken.
Kurde, już dwie bazy mają zajęte. Dobra. Ma niezły damage naprawdę.
C neutralized.
Dobra, C już zdobyliśmy. Dobra, tutaj teraz mogę trochę porozwalać.
Dobra, trochę. Co oni tutaj jeszcze coś próbują? Aj, zaraz zginę.
C built.
Dobra, jakieś zadania porobiłem. I teraz mogę... Dobra, mogę z powrotem tym grać. Dobra, kupuję sobie robociki. Przydałoby się bazę B obronić. Trzeba obronić bazę B. Dobra, lecimy na bazę B. Chyba dobrze idę. Tak, dobrze idę. Już jej bronimy. Dobra, bronimy B. Ups. Coś leci. Mogę znowu brać tą bazukę. Ale bym nie chciał tego mortara jeżdżącego. Ale mi niewygodnie z tym mortarem jeżdżącym. Dobra. Pozbyliśmy się wozu. Ale tam B obrywa.
B lost.
Kurde. Trzeba by tutaj wziąć coś potężniejszego. Poczekajcie, biorę bazukę. Zobaczymy, jak się gra bazuką. O, tu jakiś motor mam. Nie, też mam tą mortara raczej, przepraszam.
B taken.
No niestety chyba przegraliśmy. Tak, przegraliśmy. No niestety. Mój team przegrał, ale jeszcze raz to zagram. No ale byłem w top 4 i byłem największy, no, pojazdy. Zniszczenia pojazdów.
Welcome back, Commander.
Czy będę mógł jakąś skrzynię otworzyć? No, laserow... No, nie mam. Laserowa strażniczka. I otwieramy mega skrzynię jakąś. Elegancko. Jeszcze jedną bitewkę zagram. Tylko ta mapa jest troszeczkę taka... Nie podoba mi się ta mapa. Dobra, szukam przeciwników, zobaczymy. Fajnie, że jest po polsku, w końcu dla was. Możecie też pograć, bo wcześniej troszeczkę było zamknięte. Na kilku regionach trzeba było kombinować. A teraz możecie spokojnie w Polsce pograć.
Get ready for battle.
Dobra, lecimy moim ulubionym sierżantem.
Enemy spotted.
Co to jest taki neutralny chyba. Kurczę. Zaraz zginę.
Medyka nie ma. Trochę szkoda. Aj, zaraz zginę. Dobra.
B taken.
A, widzę, przejmują. Dobra, bierzemy ciężką broń. Nie, nie chcę tego pojazdu. Ty chyba trzeba A i B przejąć. Kurde, ale idzie tutaj. Przeładowanie.
A built.
Kurde, zabijanie. Ja chciałem się chronić. Dobra, ale bierzemy bazukę. Zobaczymy, jak z bazuki będzie się grało. No ale co to ja chciałem tam przejąć.
C neutralized.
Dobra, widzę, że... Okej. Okay. A, zaraz zginę. Długo sobie nie pograłem. Tutaj mnie z środka. Podpalaczka. Widzę, że tam moce moi walczą. Idę. Idę tam pomóc. Oj, nalot idzie od czerwonych. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie ma wsparcia. Oni zaraz drugą bazę przejmą.
C taken.
Dobra, bazukę biorę. Ale bazuką mi się niedobrze grało. Mogę wymienić? Nie. Biorę pojazd. A, to jest ten pojazd, że tylko mogą wsiadać do mnie. Mogę ich rozjeżdżać. Dobra, zaraz zginę. No nieważne. Tego biorę. Zabawa jest fajna, naprawdę fajnie. Jeżeli tutaj się będzie team budowało, to jest fajna gra pod kątem sportowym. Gra się rozbudowuje, rozwija. Widać, w końcu Softland poszedł na kilka więcej. O, idzie czołg, będzie mnie tutaj wspierał.
No chodź. Oj, bo znowu zaraz przegramy. Kurde, zaraz ginę. No nie udało się. Znowu porażka. Niestety nie udało mi się wygrać ani razu. I tym razem byłem nawet jednym z najgorszych, ale tutaj teraz bawiłem się bardziej tymi jednostkami. No niestety tak wyszło. Dobra, do bazy. Może jakaś skrzynia. Widzę, że mi się obraz rozłączył. W ogóle nie lubię Windowsa 11. Takie problemy miałem dzisiaj, żeby to wszystko wystartować. Dobra. Żeby to wszystko dzisiaj wystartować, przywrócić kamerę, mikrofon. Masakra jest. No dobra. Pełny ekwipunek. Nowa jednostka. Mogę tutaj ulepszyć. No jednostki mogę ulepszać. Jednostki mogę ulepszać. Osłonę ulepszymy. Moździerz ulepszymy. Ale teraz jak zdobywać to drewno? Będę musiał dojść do tego, jak to drewno zdobywać. Tu jeszcze, dobra, moździerz jeszcze raz mogę ulepszyć. A teraz będę musiał zobaczyć, jak to drewno. Nie wiem, jak to drewno będę mógł zdobywać. Odkrycie. Operacja, przepraszam, odkrycie. Ja się zamyśliłem. Tutaj widzę, jakaś baza jest obok. Będę mógł może atakować też te bazy. To będzie elegancko. Ale jak mi ktoś wytłumaczy, jak ja mogę to drewno zdobywać, to by było elegancko. Mam skrzynię. Darmowa skrzynka do odebrania. Elegancko. No niestety tutaj chyba drewna nie mogę kupować. Fajnie, żebym wiedział, jak to drewno zdobywać. Mam nadzieję, że wy wiecie. Napiszcie mi w komentarzach, ja sobie po odcinku też będę do tego próbował dojść. To tyle na razie. Boom Beach Frontline po polsku, więc rejestrujcie się, link macie w opisie. Zapraszam, cześć.